To atak Arjaxa gnoj, widząc, że na bocie będzie fight, naszykowany już, tylko gdzie jest ward?
Nie wiem, czy to zadziała. Nie wiem, czy mam tak to zrobić?
Firmóweczka, tepek na bota, na czacie już tylko XD spam.
Ja pierdolę.
Dobrze wiesz, że wyjebka, ale przecież spróbować.
28 lat, by the way.
Arquel znów na bocie ma wyjebkę, bo to Arquel znów na bocie ma wyjebkę, bo to firmóweczka Krzysia. Jeśli widzisz TP, to nie followuj go. Jest git, nic się nie stało, jedna firmówka jeszcze gierki nie przegrała, ale on wie to i wie też czat, że powtórzy to nie jeden raz.
Dobra. Trzyma.
Zerka na mapę, widzi, że do botlane'u jungle enemy zbliża się. Palec na F, leci TP, dobrze wiesz już, co za chwilę stanie się.
Kurde, ta taśma twarda jakaś. Oh, zerwałem ją, szmatę.
Arquel znów na bocie ma wyjebkę, bo to Arquel znów na bocie ma wyjebkę.
Dobra.